Moja matka mnie zabierała na zakupy ubraniowe do lumpa i to nie był sklep, to był taki pan Menel na ulicy, nie? To on miał karton, nie? Tam był komiks Kaczora Donalda i spodnie, które sam zdjął z siebie. To było w ogóle moje takie pierwsze Cartoon Network w ogóle, nie? I ja tam pamiętam, że matka kiedyś mi znalazła bluzę. Fajna bluza, tylko miała taki jeden defekt, że tam była plama żygów. No taka sprana trzy razy, ale była, nie? Ja mówię, mamo, że ja tego nie chcę, nie? Ale matka mnie przekonała, bo powiedziała, założysz. Naszyjemy ci naszywkę grzyba. <laughs> Muchomora. I to jeszcze krzywo, nie? Ja powiem wam, że ja poszedłem do szkoły i ja wyglądałem jak harcerz, który uzyskał niepełnosprawność, nie? To jest... Już zbieram szyszki, nie? I no, matka wtedy ci ubierała na tydzień, nie? I ja siedziałem w ławce z kolesiem, który miał krosty i nas nazywali Żwirek i Muchomorek, nie? To...